Dzień dobry. No, ja już w Hamburgu. Zajechałem, mamy 10:40 idealnie, bo na 10 mam ten okieneczko. I właśnie tak się sprawa miewa, że już będę zdejmować. No tamten statek to jest na Bukaju akurat. Tu jest na Eurokaju. No, szczęście, kurde, dobrze trasa przebiegła. Jeszcze nie było żadnych problemów. Oj, oj, oj. No dobra, stop to stop. Przepuści się. Co najgorsze, jeszcze kurde nie mam importu. To jest najgorsze. Ale to muszę zadzwonić zaraz do Mateusza, zapytać się, o co biega. Niby mówił, że tam wiszą Bielany wrocławskie, ale tu jeszcze coś tam czegoś nie ma, więc nie mam pojęcia, o co będzie biegać, o co będzie biegać. Ciekawy kontener. A, to jest zwykły ten hakowiec, dobry. Myślałem, że jest jakaś otwierana góra w normalnym kontenerze, a to nie. Nie, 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 nie. No na razie też jest, kurde, mało kontenerów, co widzę, i mało ludzi. I to mnie cieszy, że nie będzie kolejki. Na szczęście. Dobra. Trzeba będzie się podstawić, rozkręcić się i czekać na kalmara. No. No mam trochę inną robótkę, bo pobieram w CTB na Bukaju jakąś 40 przerzut po Niemczech. Gdzieś niby 350 km od Hamburga, ale gdzie dokładnie? Na jutro na 9 niby. Mam dostać zlecenie za sekundkę, więc mam nadzieję, że zanim pobiorę, to już będzie, albo już jest. Nie wiem, musiałbym zerknąć. Musiałbym zerknąć. No dobra. Przerzucik. Na pusto wracamy. I bierzemy Jarosław znowu. Ach, ten Jarosław. Znowu na poniedziałek. Mam nadzieję, że tym razem, kurde, o normalnej porze, a nie o 18, tak jak teraz był. Ech. No tak, no, summa summarum dobrze mi poszło, tak, no ale o jeden dzień dłużej? Tak. No to dla mnie tak wyszło tak, jakbym, kurde, załadował to we wtorek. Pusto, pusto, dobra. Jedziemy na H02, czyli tam tutaj są bloczki, więc te bloczki to ja omijam sobie.
No. No i fajnie, no i fajnie. Robota się kręci. Jako tako. <laughs> Dobra. Pobrać. Wyjeżdżać. Jechać. O. To jest dobry plan. Dobra.
Look up, live through the rush. Left the fear behind, can't catch me missing it once. Now look up, I can see love, I can see you one. Yeah, yeah, yeah. Nothing gonna take all of my blessings. God wrote the story, can't finesse me, nah. Nothing gonna take all of my blessings. Nah, nah. This ain't no wavering. Got me free.
Dzień dobry. Maciej się zgłasza. <laughs> No, ja już na miejscu już zgłoszony. 7:30, prawie że. No. Ach, ale co za kurde mgiełka jest. <laughs> No, a ja na drodze stoję. Też tak kurde z 20-30 cm wystaje poza obrys. <laughs> Kurde, bardziej to osobówkowe niż ciężarówkowe. No ale cóż. Nie było miejsca, gdzie tutaj za bardzo się zatrzymać. Dobre i to. Dobre i to. Dobrze, że ten już mi każe wjechać. Ale <laughs> najlepsze jest to, że zagaduję do niego po niemiecku, to. A ten myślał, że chyba typowy Niemiec jestem. Jezu, jak zaczął gadać, to <laughs> powiedziałem, <laughs> przepraszam, ja jestem z Polski, no nie? A, okej. To tak zaczął normalnie troszeczkę mówić, że zobaczy i najwyżej na ten, pod rampę, no nie? <laughs> Kurde. Jaja. No cóż. Pierwszym razem się nie zorientował, no nie? Dobra, Webasto wyłączamy. Odpalamy. I podjeżdżamy, no nie? Ale się nie wyspałem, kurde, budziłem się w tej nocy, że o Jezu. Ale co was to interesuje? Dobra, będę podjeżdżać. Rozpoczynać tacho. O właśnie, tacho rozpocząć. Rozpocznij D i rób pracę.
No i Maciuś rozładowany. Super. Nie w tą stronę. I 9:20. No ale to czekamy ze względu na to, że wprawdzie nie było nikogo jeszcze na magazynie. Tym głównym czy nie głównym, huk wie. No niby od 8 niby. Tego magazyn czynny. A tu o 7 niby kurde pracowali. No, widzicie, tutaj już ledwo się kurde idealnie się mieści osobówka. Gdzie tu ciężarówka? No ale to cóż. A, nie wiem, czy wam mówiłem, gdzie ja jestem, bo ogólnie mam miejscowość, nic nie powiem. Bocholt, coś takiego. Ale to jest bardzo blisko holenderskiej granicy. Nad Dortmundem. Dosłownie jestem nad Dortmundem. A do granicy mam tutaj rzut beretem. Co ja kurde, to jest z radia słucham, to kurde wszystko po holendersku. Boże ty. Dziwny język. Ale no cóż. No więc już wracamy do domu. Znaczy najpierw do Hamburga zrzucić. Na jakiś tam unitainerze. Kontener. Pobieramy na Progeko. I jedziemy w stronę domu. Całkiem sympatycznie. Wiecie? No. Całkiem sympatycznie. Po prostej mam 1000 km do domu. A tu będzie z 1200? Co najmniej. Nie, w sumie kurde. Nie no, mam tutaj 360 do Hamburga i z Hamburga mam 700 coś. O, 1100. Powiedzmy, że 1100. No. Mam co jeszcze robić. No. Oj. No do granicy polskiej pewnie nie dojadę, no ale no cóż. Gdzieś pewnie Hallesdorf. Gdzieś tam pewnie w te rejony. No ale dobra. To będzie wszystko jasne, jak to wszystko się ułoży, bo tutaj jeszcze mi czeka 5 zwężek, powiedzmy. Ile korków to nie wiem, więc to wszystko zależy. Już Hamburg widzę, że już czerwono świeci. Na bordowo wręcz. Dobra, nie będę przynudzać. Jedziemy no w stronę Hamburga. I tyle. Na razie póki co.
Jejku, jejku, jejku. W końcu udało mi się dojechać do Hamburga. Co to za jazda była? Czy jazda? W sensie takim, że raz, że wypadek był. Dwa, że zamknęli zjazd tutaj, żeby wjechać wcześniej od Bremen tutaj na Flensburg od zachodniej strony. Musiałem pojechać do końca i od zachodniej części wjechać tutaj na taki mały depot. Mały depot. Tutaj widać, że zbierają wszystkie jakieś dziwne śmiecie. Ha. No jakieś kurde, nie wiem co jest. WAE. Jakieś chińskie coś. Też niby kurde mój wygląda jak na Costco. To powinien być Costco. A jest jakiś Cue. Nie. Cul. Nie mam pojęcia, co to jest. Pewnie wykupiony, wynajęty albo coś. I tak o. Biuro, bo to jest Uniliner. No, tam jest biuro. Tu się podjeżdża, zatrzymuje się. I potem tamten wózkowy wzywa. Się objeżdża to dookoła. Więc tak to właśnie wygląda. I musiałem przestawić godzinę podjęcia na Progeko z 15:30 na 16:30. Ale to da się radę. Da się radę. Już jest prawie 16. Tam można trochę wcześniej, więc spoko. Da się radę. No, próbujesz celować, trafić. Trafiłeś. Jest. Dobra. Zdjąć, pobrać. O. A to ci heca. Chcę położyć dla mnie kontener i wziąć dwa. Ciekawe, co? Prościej chyba byłoby pojedynczo, no ale dobra. Może szybciej.
No, teraz masz idealnie. No i dobra. Można i w taki sposób. Czemu nie? Mi tam bez różnicy. Ważne, żeby zdjąć. O, dobra. Wyjechać, dojechać, pobrać, wyjechać. Więc jest dobra kombinacja, co? <laughs> Kurde. O mój Boże. Dobra.
O, przyznacie, że bardzo kreatywne miejsce do postoju. Kurde. Znowu musiałem przegiąć tacho. Mój Boże. Masakra. Dobra, czynności sprawdzające od rana. Kawa, hot dog. Jedziemy dalej.